Proszę o zabranie głosu ministra rolnictwa pana Jana Krzysztofa Ardanowskiego.
Panie komisarzu, państwo parlamentarzyści, ministrowie, panie wojewodo, magnificencjo rektorze, koleżanki i koledzy rolnicy, wszyscy prezesi, dyrektorzy instytucji wspierających rolnictwo. Ponieważ warunki są inne niż sobie planowaliśmy rok temu, to cieszę się, że to święto rolnictwa się odbywa. Tu jest również nie tylko pokazanie potencjału polskiego rolnictwa w części produkcji roślinnej, ale również i chyba pokazanie tego, co w rolnictwie jest, przynajmniej przez wieki było, kwintesencją, że wszystko zaczyna się od pola, że rolnictwo to jest przede wszystkim pole. Reszta, przetwórstwo, produkcja zwierzęca, z pola się zaczyna. Myślę, że wielu nie do końca to rozumie i jakieś naturalne więzi, które w rolnictwie występowały, były porwane. Rolnictwo jest systemem naczyń połączonych i nie ma sytuacji takiej, że ktoś mówi, tylko mnie interesuje to, co ja robię. Moja chata z kraja. Całe rolnictwo jest z sobą połączone. Jest wiele spraw, które chciałbym omówić, ale proszę mi wierzyć, boję się, że zacznie padać. Chociaż nikt już mi nie powie, panie, susza, straszna susza. No, gdzie pieniądze, susza. Tak na marginesie, tym wszystkim, głównie z P S L-u, którzy o tej suszy w kółko mówią, wcią-, agencja wczoraj i przedwczoraj wypłaciła ponad dwieście milionów złotych i w ciągu najbliższych kilku, może kilkunastu dni wypłaci wszystko, co się za suszę za zeszły rok należy. A przypomnę, że Polska jest jedynym krajem w Europie, który pomaga rolnikom w sprawie suszy. Jedynym. To tyle odnośnie suszy. Natomiast myślę, że pokazanie, że rolnictwo zaczyna się od pola, od tego wszystkiego, co również zależy od rolnika i od wsparcia rolnika, jest bardzo ważne. Zarówno tu na miejscu i to, o czym dyrektor Zarudzki mówił, że tutaj do żniw można przyjeżdżać, uzgadniać, oglądać, porównywać, że jest ta inter, elektroniczna forma, zdalna forma komunikowania się, to jest wszystko bardzo ważne. Tu widzimy i osiągnięcia hodowli, i ta Polska na tle tych zagranicznych i innych wcale najgorzej nie wygląda. To, co Leszek Chojnicki robi i wielu innych hodowców, to, co profesor Gacek testuje w systemie Centralnego Ośrodka Badania Odmian Roślin Uprawnych, to pokazuje, że my nie od macochy. Że czas, kiedy nas skazywano na to, że mamy w Europie siedzieć w kącie i to najlepiej cicho, to już minął.
Mamy rolnictwo europejskie w dobrych rękach. Ale Janusz nie jest, jesteśmy, znamy się od wielu lat, komisarz Wojciechowski nie jest komisarzem polskich rolników. Jest komisarzem rolników europejskich i jego wizja rolnictwa europejskiego, rolnictwa, które jest związane z wykorzystywaniem oczywiście zasobów przyrody, ale rolnictwa, które również o tą przyrodę dba, które jest zrównoważone, które zastanawia się, co zostawi po sobie następnym pokoleniom, to jest rolnictwo europejskie. I Polska, potwierdzam to absolutnie, powinna być ostatnim krajem w Europie, który będzie się martwił czy bał Zielonego Ładu i strategii towarzyszących. Przykład wspólnej polityki rolnej i tej propozycji komisji, gdzie istotny udział również komisarz odpowiedzialny za rolnictwo miał, więcej środków, i to jeszcze nie jest ostatnie zdanie, środków zarówno w budżecie wspólnej polityki, ale również środków towarzyszących. To jest przykład, że może Europa zaczyna rozumieć bardziej niż do tej pory i może koronawirus do tego się przyczynił, zaczyna rozumieć, jak ważne jest rolnictwo, jaka jest ważna produkcja własnej żywności, bo pozrywają się frachty morskie, pozrywy, samoloty będą woziły maseczki, samochody nie będą jeździły, granice będą zamknięte i ta żywność, która gdzieś tam mitycznie jest na końcu świata, nie przyjedzie, nie przypłynie. Dlatego trzeba cenić rolnictwo, a w czasach pandemii, nieszczęścia tego morowego powietrza, to właśnie rolnictwo daje stabilność, bezpieczeństwo żywnościowe. Rolnikom trzeba być wdzięcznymi nie za jakieś mityczne zasługi, ale za to, co im wniosło do polskiej historii, do walki narodowo-wyzwoleńczej, ale również tego, co w tej chwili czyni. Czyli gwarantowania, że nikomu nie zabraknie na stole jedzenia. Czy wszyscy to podzielają? Czy wszyscy szanują rolników? Śmiem wątpić. Kiedy wystąpiłem z apelem, podobnym jak w Wielkiej Brytanii, jak we Francji, jak w Niemczech, żeby ci, którzy będą mieli trochę czasu, rozważyli możliwość pomocy rolnikom przy zbiorach. Kiedy będą mieli wakacje, urlopy, do Chorwacji nie pojadą w tym roku pewnie. Młodzież, która będzie miała wolne, studenci po sesji. Bardzo wielu pozytywnie się do tego odniosło. Tym bardziej, że zdecydowana większość polskiego społeczeństwa ze wsi pochodzi. Ale również były głosy takie. Obraził, obraził, do chłopa do roboty wysyła.
Prezes Związku Nauczycielstwa Polskiego zażądał, żebym przeprosił nauczycieli za to, że zasugerowałem, żeby trochę wolnego czasu pomóc, wykorzystać na pomoc dla rolników. Już tam kurtynę milczenia nad tym chcę spuścić. Ale może ci, którzy w ten sposób traktują rolników, to powinni przeprosić rolników za nieszanowanie ich pracy. Za przekonanie, że jak ma troszkę ktoś lepsze wykształcenie, to może lekceważyć, obrażać tego, który ciężko pracuje. Proszę Państwa, walka o polskie rolnictwo w Europie trwa. Jak powiedziałem, wychodzimy z jakiegoś przysiadu, z tego antyszambrowania u bogatszych, z tego, gdzie nas przy wejściu do Unii Europejskiej ustawiono. Zaczynamy się rozwijać i to bardzo dobrze. I w sensie produkcyjnym, i w sensie eksportowym, i również potencjału naukowego, badawczego, doświadczalnego. W niczym nie ustępujemy. Szanujemy innych, ale oczekujemy, żeby również nas szanowano. Walka o budżet jeszcze trwa. Wsparcie dla potrzeby zwiększenia budżetu rolnego dla całej Europy to jest zasługa również i komisarza Wojciechowskiego. Natomiast uwzględnienie polskich racji, absolutnie zasadnych, to jest również wielka praca premiera Morawieckiego. Jego list do premierów w całej Europie. To jest ogromna aktywność prezydenta Andrzeja Dudy. Wspomnę ten wątek, o którym komisarz raczył powiedzieć. Kilka miesięcy temu, tuż przed koronawirusem, udało mi się zebrać dziewięciu ministrów rolnictwa naszej części Europy. Jedna trzecia Unii Europejskiej. Przyjęli wspólną deklarację warszawską o tym, że musi być duży budżet, że rolnictwo na te nowe zadania musi mieć środki, że nie może być zasady więcej za mniej. I ci ministrowie spotkali się z prezydentem, który nie tylko wykazał zainteresowanie kurtuazyjne, ale sporą wiedzę i autentyczne zaangażowanie w walkę o te interesy rolników europejskich, w tym polskich. I później, z większością tych ministrów się znam, wczoraj kontaktowałem się z nimi w ramach Grupy Wyszehradzkiej, czyli czterech krajów naszej części, ale poszerzonych również o Bułgarię, Rumunię, Słowenię, Chorwację. To wtedy po spotkaniu z prezydentem Dudą mówią: słuchaj, to nie jest spotykane w Europie, żeby prezydent się sprawami rolnictwa tak interesował jak ten. Może łatwiej ci jest być ministrem rolnictwa, mając poparcie głowy państwa. Tak, silne poparcie głowy państwa. Prezydenta Andrzeja Dudy.
Proszę Państwa, rolnictwo to jest i ten aspekt ekonomiczny, umiejętność prowadzenia swoich upraw, swoich hodowli, tak żeby przyniosło to efekt ekonomiczny, bo pracujemy, żeby nasze rodziny utrzymać. Umiejętność wykorzystywania tych wszystkich najnowocześniejszych technologii, które się pojawiają, których jeszcze nie było parę, paręnaście lat temu. Z rozrzewnieniem wspominam czas moich studiów tu na A T R-ze. Tu w osiemdziesiątym roku, czyli czterdzieści lat temu, w sierpniu miałem praktykę zerową studencką. To w dużej mierze rolnictwo jest całkiem inne niż było wtedy. Zmiany, jakie nastąpiły, wymagają niesamowitej wiedzy. I tej wiedzy na poziomie szkoły, ale również ciągłego doskonalenia tej wiedzy. Jeżeli ktoś stanie, to po paru latach traci dystans. Umiejętność korzystania z tego wszystkiego, co nauka daje. Wiedza, nowe techniki, technologie, rolnictwo precyzyjne, umiejętność ochrony roślin nie tylko poprzez lanie następnych hektolitrów chemii, korzystanie z materiału hodowlanego, bo to jest najtańszy sposób podnoszenia plonów. To wszystko jest wiedza, którą gdzieś trzeba zdobywać. Bardzo na to liczę, że ośrodki doradztwa rolniczego staną się, bo nie zawsze tak bywało, staną się tym bardzo aktywnym uczestnikiem transferu wiedzy. Tu o Minikowo jestem spokojny. Zresztą chcę też przeprosić Państwa, że najlepszego w Polsce dyrektora O D R-u wziąłem do Ministerstwa Rolnictwa. Ale z kogo mam korzystać, jak jest nie z najlepszych w Polsce? Ja się cieszę, że mam do czynienia z ludźmi mądrzejszymi ode mnie, o większej wiedzy. Bo wtedy bardziej efektywnie można zarządzać również rolnictwem. Ja nie potrzebuję wykonawców mojej woli, ale tych, którzy mając wiedzę, są kreatywni, przedsiębiorczy, zaradni i sami wiedzą, jak problemy rozwiązywać. Na koniec jeszcze jeden wątek. Rzadko w rolnictwie spotykany, a myślę, że przy takiej sytuacji, kiedy jest, są szefowie organizacji rolniczych, ważni rolnicy, te instytucje rolnicze wspierające, również trzeba powiedzieć, poproszę o album jeden, trzeba powiedzieć o etycznej stronie rolnictwa. Często słyszę, panie, o czym pan mówi? Kasa się liczy. Panie, gdzie pieniądze?
Rolnictwo to jest współpraca z Panem Bogiem. To jest produkcja żywności, a nie trucie ludzi. To jest dostarczanie czegoś unikalnego, czego nikt inny nie jest w stanie wytworzyć. Bez czego jednego dnia nie wytrzymamy, czyli jedzenia. W tym roku mija setna rocznica urodzin Karola Wojtyły, naszego świętego, Jana Pawła. Chcę, dzisiaj będę wręczał jako dodatek do tych wszystkich, którzy tu będą nagradzani, specjalny album Wdzięczni rolnikom. To są cytaty z papieża, z jego spotkań z rolnikami. Bo my pamiętamy, że był, przerywaliśmy mu oklaskami, kiedy mówił, nie bardzo wiedząc, co on do nas mówi. To może warto poczytać, jak on widział rolnictwo, jak widział rolę rolnika, ale również odpowiedzialność rolnika za glebę, za żywność, za przekazanie następnym pokoleniom czegoś, czego w żaden inny sposób przemysłowy się nie wytworzy. Przekazałem wszystkim polskim rolnikom, również wam, przy okazji którejś tam z kopert KRUS-u, specjalny dokument dotyczący etyki żywności, kodeks etyki żywnościowej, żeby pokazać, że nie tylko, panie, kasa, pieniądze, ale odpowiedzialność za cały łańcuch spożywczy. Nie wolno fałszować żywności. Nie może być sytuacji takiej, że to jest dla mnie, dla mojej rodziny, dzieci i wnuków, a to na sprzedaż. To jest nieuczciwe, to jest nieetyczne, to jest grzech. Nie wolno fałszować żywności w przetwórstwie, faszerując ją, pchając czymś, co się właściwie do niczego nie nadaje. Nie wolno fałszować w handlu, oszukiwać w handlu, wykorzystywać przewagi swoje, nie płacić, okradać. To wszystko to jest etyka, to jest moralność. Rolnictwo bez etyki nie przetrwa. Pozagryzamy się między sobą. O tym się rzadko kiedy mówi. Doraźne problemy, panie, gdzie pieniędzy za suszę, nie zapłacili, co robić, urosło, gdzie sprzedać. To są problemy, z którymi zawsze będziemy mieli kłopot. Zawsze. Do starych problemów dochodzą nowe problemy. I nigdy w rolnictwie inaczej nie było. Natomiast troska o rolnictwo jest obowiązkiem państwa. I ta troska o polskie rolnictwo realizowana przez rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Przez rząd Zjednoczonej Prawicy to jest maksymalna troska, biorąc pod uwagę możliwości niezba-, przecież niezbyt bogatego państwa. Nie będzie lepszej polityki rolnej niż ta, którą realizujemy. I mówię to niezależnie od tego, czy się komu to podoba, czy nie. Proszę Państwa, ale my rolnicy musimy również nie tylko walczyć o swoje interesy. Protest kolejny zrobię, traktorem po rondzie trochę gdzieś tam pojeżdżę. Tylko musimy przekonać społeczeństwo, tych naszych krewnych w miastach, tych, którzy rolnictwa nie znają, jak ważne jest rolnictwo, jak potrzebne jest rolnictwo, jak szlachetnie wygląda praca rolnika, jaką odpowiedzialność moralną bierze na siebie rolnik. To wtedy społeczeństwo będzie nas szanowało i nie traktowało jak tych, którzy tylko wyciągają, przepraszam, łapę, bo im się coś dodatkowo należy. To są smutne może myśli przy okazji tego wielkiego święta, ale jak się spotykamy, to również musimy o takich rzeczach myśleć. Rolnictwo ma przed sobą bardzo dobrą przyszłość. Rolnictwo jest światu potrzebne. Rolnictwo jest światu niezbędne. I rolnictwo będzie się rozwijało. Ale my, rolnicy, również musimy rozumieć te wyzwania, które przed nami stoją. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.